Witam Państwa na konferencji prasowej Nowej Lewicy. Nowa Lewica zarejestrowała swój komitet wyborczy, zatem przystępujemy do działań związanych z kampanią i z wyborami 15 października 2023 roku. Pierwszy etap to oczywiście zbieranie podpisów pod listą, co dzisiaj inaugurujemy i mamy nadzieję, że wielu koszalinian i wielu wyborców z okręgu 40 nam tego poparcia udzieli. Świadczą już o tym te pierwsze podpisy, które udało nam się zebrać. Te wybory są niezwykle ważne. Lewica to jedna z partii startujących w bloku opozycyjnym, a ten blok chce wybrać wybory, aby Polska wróciła na właściwe, praworządne tory. Lewica to państwo, o którym marzymy, państwo i Polska lewicowa to Polska sprawiedliwa, to Polska dla wszystkich obywatelek i obywateli, a nie taka jak dzisiaj Polska skłócona, Polska, którą PiS ośmiesza na arenie międzynarodowej, która nie ma żadnych sojuszników. Polska PiS-u to Polska drożyzny, inflacji i przede wszystkim konfliktów. Ludzie skłóceni w rodzinach, nie chcący nawet spędzać ze sobą świąt. Tak być nie może. Bardzo ważną sprawą dla nas, dla Lewicy są prawa kobiet. Walczymy o nie nie od 3 miesięcy, nie od 3 lat, a od 30 lat, bo uważamy, że kobieta musi sama decydować o tym, czy może dokonać aborcji do 12 tygodnia na własne żądanie. Kobiety nie mogą umierać w szpitalach polskich z powodu tego, że lekarze boją dokonywać się tych zabiegów, a tak dzieje się dzisiaj, bo i wyrok Trybunału Julii Przyłębskiej i prawo wprowadzone w Sejmie do tego doprowadzają. Mieszkania to absolutnie priorytetowa sprawa dla Lewicy. PiS i druga partia prawicowa, bo Platforma Obywatelska to też partia tylko centrowo-prawicowa, ścigały się, jedni obiecywali kredyt 0%, drudzy kredyt 2%. Skończyło się to tym, że mieszkania już podrożały, bogacą się głównie deweloperzy. A nam zależy na tym, aby powstawały mieszkania komunalne w Planie Funduszu Odbudowy wpisaliśmy miliony na właśnie mieszkania komunalne. Ale niestety koalicja rządząca nie chce, nie potrafi pieniędzy europejskich do Polski sprowadzić. Konflikty, które mają między Ziobrą a Kaczyńskim, powodują, że my od ponad 900 dni nie korzystamy z pieniędzy z Krajowego Funduszu Odbudowy. To absolutny skandal. Spraw do załatwienia jest zatem bardzo dużo. Bezpieczeństwo, mieszkania, ochrona zdrowia, szpitale powiatowe ogromnie zadłużone. My już 4 lata temu w tamtej kampanii postulowaliśmy, aby co najmniej 8% z PKB przeznaczać na ochronę zdrowia. Niestety PiS tego nie załatwiło, nie zrobiło, a miliony pieniędzy wyciekają jakimiś dziwnymi kanałami, jakimiś specjalnymi dotacjami, którymi dysponuje premier Morawiecki i którymi wspiera swoich kolegów z PiS-u albo z Kościoła katolickiego. Dziękuję, oddaję głos Jurkowi Zarodzie, szefowi struktur powiatowych, a chcę też Państwu przedstawić szefowa sztabu, powiatowa szefowa sztabu Katarzyna Paprocka. Teraz Jurek.
Szanowni Państwo, przed nami 15 października, czyli dzień, w którym to możemy zmienić wszystko. Ale żeby to zmienić, musimy wszyscy pójść na te wybory i musimy zagłosować właściwie. Właściwie to znaczy na wszystkich, tylko nie na PiS.
I nie na Ziobrę.
Ja sądzę, że taki wybór, którego Państwo dokonacie, będzie najwłaściwszym i daje to gwarancję rozwoju kraju, daje to gwarancję powrotu na arenę światową i na to, byśmy stali się państwem poważnym i rozwijającym się. Zapraszam na wybory.
Szefowa sztabu, proszę.
Ja bym chciała tylko poprosić, zaapelować do wszystkich uczestników tych wyborów o to, żeby to była kampania pozytywna, żebyśmy się nawzajem nie okładali, a szczególnie całą demokratyczną opozycję o to, żebyśmy w przyjaźni dotrwali do 15 października, żeby potem dało się dalej współpracować. Dziękuję bardzo.
To ja jeszcze dodam, że oczywiście będziemy wychodzić na ulicę i prosić Państwa się o podpisywanie, ale cały czas oczywiście można przyjść, odwiedzić moje biuro poselskie w Koszalinie przy ulicy Dworcowej 10/6 i tam oddać czy zostawić swój podpis.
I jeszcze jedna sprawa. Oprócz wyborów, które mamy zaplanowane na 15 października, koalicja rządząca chce nam zafundować jeszcze jakieś pseudo-referendum z kuriozalnymi pytaniami. Wybory to jest referendum demokratyczne, demokratyczna decyzja każdego obywatela i obywatelki, czy popiera aktualny rząd, czy chce rządu innego i daje mandat innym partiom do utworzenia tego rządu. Więc my opowiadamy się za tym, aby gremialnie brać udział w wyborach, a absolutnie bojkotujemy to pseudo-referendum z kuriozalnymi pytaniami wymyślanymi przez ludzi z PiS-u. Dziękuję.